Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Jaka pyszna sarna, paska dziarsko koń. Śnieg rozbija kopytami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń.
Zimo, białą damą jesteś, sypiesz białym puchem, aż bialutko wszędzie. Dzięki tobie świat piękniejszy jest, z tobą jest wesoło, każdy o tym wie.
Hej dzieciaki, witam was. Niespodziankę wiozę wam, śniegu dużo, aby na saneczkach było wam weselej.
Tak się zachmurzyło, słonko się ukryło. Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było. Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było. Chodźmy na saneczki, chłopcy i dzieweczki. Pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki. Pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki. Pędzimy, pędzimy, nic się nie boimy, aż tu naraz bęc na śnieżek wszyscy już leżymy. Aż tu naraz bęc na śnieżek wszyscy już leżymy.
Ach, jak biało, jak puszyście, białe drzewa, białe wszystko. Ale zaraz, zaraz, niech pomyślę, co roku u nas tutaj jesteś, zawsze te same kolory, ciągle biały i biały i biały.
Zimo, zimo, powiedz nam, czemu białą suknię masz? Cóż się dziwić, muszę wszystko bielą przykryć, bo odpocząć muszą drzewa, by im zimą ciepło było. Muszę schować je pod białą pokrywą, a śnieżynki pomocnice zatańczą ubrane w swe śnieżne spódnice.
Jestem Śnieżynka, Śnieżynka biała. Razem z zimą do was przyjechałam. Pani Zima bardzo mroźna, dużo śniegu nam przyniosła.
A bałwanek, gdzie bałwanek, on z nami też chce być. Chyba każdy wie, jak to zrobić.
Zaraz, zaraz, aby zrobić bałwanka, potrzebujecie więcej śniegu. Poczekajcie, sypnę wam tu trochę pięknego, puszystego, białego śniegu.
Przyszła zima śnieżną drogą, zaprószyła gwiezdny szlak. Płatki śniegu opadają, biały puchu otul nas. Pani zima uśmiechnięta i bałwanek cieszy się, gdy śnieżkami się rzucają. Mama z tatą, dzieci też.
Witam wszystkich dziś serdecznie, jestem bałwanko zimowy. Co roku witam wasze progi. Dzisiaj dzieci mnie zrobiły z bialutkiego śniegu, ulepiły.
Witaj, bałwanku nasz miły, dzieci do przedszkola cię zaprosiły. Tak bardzo przedszkole pokazać ci chcemy.
Bardzo bym chciał, ale nie mogę, u was jest ciepło, a ja zrobiony jestem ze śniegu. Wiecie, co by ze mnie zostało, gdybym do was przyszedł?
Co by się stało? Ja nie wiem.
Ale ja wiem, przecież gdy śniegu spadnie wiele, a słońce mocniej przygrzeje, to kałuży wszędzie pełno, cały świat topnieje.
Ja zostanę w ogrodzie, a wy się bawcie w sali i zaśpiewajcie piosenkę Przyjaciele Mali.
Oj, bałwanku, dlaczego jesteś taki smutny?
Dlaczego zaraz wam zaśpiewam?
Stoisz smutny mój bałwanku ze Głową. Może chciałbyś mieć przy sobie panią bałwankową. Oj tak, tak, oj tak, tak, dobrej żony wciąż mi brak. Oj tak, tak, oj tak, tak, bałwankowej brak. Ma korale z jarzębiny bałwankowa żona, ale łatwo poznać z miny, że dziś jest zmartwiona. Oj tak, tak, oj tak, tak, mego synka jeszcze brak. Oj tak, tak, oj tak, tak, synka jeszcze brak. Stoi bałwan z bałwankową, w środku zaś bałwanek. Jeszcze chwila i rozpoczną bałwankowy taniec. Oj tak, tak, oj tak, tak, przydałby się jeszcze brat. Oj tak, tak, oj tak, tak, przydałby się brat. Już wesoło dwa bałwanki tańczą z rodzicami i my także się pobawmy razem z bałwankami. Oj tak, tak, oj tak, tak, zatańcz z nami raz i dwa. Oj tak, tak, oj tak, tak, zatańcz raz i dwa.
A teraz chłopcy i dziewczynki, chodźcie na saneczki.
Z górki na pazurki!
W dniu święta dziadka i babci zamiast poczciwych kapci od wnuków serdeczne życzenia. Niech się wam spełnią wasze marzenia, bo nie jest za późno na ten uśmiech na twarzy płynący ze spełnienia marzeń.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj babcie przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj babcie przyjadą do mnie. Ta, która robi swetry na drutach, a nas przytulać chce co minuta. I ta, co chodzi w butach na szpilkach, a do nas oko puszcza co chwilka. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dziś dziadkowie przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dziś Dziadkowie przyjadą do mnie. Ten, który bajki wymyśla dla nas, a w parku sójki dokarmia z rana. I ten, co wielkim motorem śmiga, a z nami chce się na rolkach ścigać. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Dwóch moich dziadków i babcie dwie, bardzo są różni, każdy to wie. Ale to łączy ich wszystkich przecież, że nas kochają jak nikt na świecie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie.